Czy kiedykolwiek czułeś, że mimo ciągłych wysiłków stoisz w miejscu? Jakby coś niewidzialnego powstrzymywało cię przed osiągnięciem życia, którego naprawdę pragniesz. A co, jeśli powiedziałbym ci, że istnieje starożytna wiedza, ukryta w słowach jednego z największych mędrców historii, która może całkowicie odmienić twoje życie? W dzisiejszym wideo odkryjemy głębokie nauki Lao Tzu, wielkiego mistrza, który stworzył Tao Te Ching. Te idee to nie tylko piękne słowa, są one praktyczne i mogą całkowicie zmienić twoje podejście do problemów, emocji i chaosu, który cię otacza. Obiecuję ci jedno, jeśli zostaniesz ze mną do końca, podzielę się prostym, ale niezwykle skutecznym ćwiczeniem, które pozwoli ci zastosować te nauki już dziś. To, co za chwilę usłyszysz, może być przełomowym momentem w twoim życiu. Zaczynamy. jeden. Niewidzialny ciężar, który nosisz. Lao Tzu uczy. Ten, kto wie, kiedy przestać, unika niebezpieczeństwa. Na pierwszy rzut oka to proste słowa, ale kryje się w nich potężny sekret wolności. Jak często trzymamy się rzeczy, które nas przygniatają. Może to być toksyczna relacja, ograniczające przekonanie albo strach przed zmianą. Wyobraź sobie swoje życie jako łódź płynącą przez rzekę. Każdy zbędny ciężar, który nosisz, jest jak kamień obciążający tę łódź. W końcu stanie się tak ciężka, że nie popłynie dalej. Pomyśl teraz, jaki ciężar musisz odpuścić, by iść naprzód? Podziel się swoją odpowiedzią. Uwolnienie się od tego może być pierwszym krokiem ku wolności. dwa. Iluzja pośpiechu. Kolejna głęboka nauka Lao Tzu brzmi: natura się nie spieszy, a mimo to wszystko zostaje zrealizowane. Żyjemy w ciągłym biegu, jakby każda sekunda była decydująca. Ale czy ten pośpiech naprawdę prowadzi cię tam, dokąd chcesz dotrzeć? Wyobraź sobie rzekę, która płynie spokojnie. Nie pędzi, a mimo to zawsze dociera do oceanu. Lao Tzu przypomina nam, że w naturalnym rytmie rzeczy kryje się ogromna siła. Gdy nauczysz się płynąć z tym nurtem, życie stanie się lżejsze. Zadaj sobie pytanie, w jakim obszarze mojego życia tak bardzo się spieszę, że zapominam cieszyć się podróżą? Uwaga! Zostań ze mną do końca, bo podzielę się czymś, co może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na świat. To będzie prawdziwy przełom.
Siła ukryta w ciszy. Teraz najgłębsza z nauk. Opróżnij swój umysł i otwórz serce, a znajdziesz spokój. Otacza nas hałas, media społecznościowe, praca, nieustanne zmartwienia. Kiedy ostatni raz naprawdę zatrzymałeś się, by posłuchać ciszy wokół siebie? Według Lao Tzu cisza jest miejscem, w którym rodzi się jasność. Gdy odłączysz się na chwilę od zgiełku świata, usłyszysz to, co naprawdę ważne. Spróbuj teraz. Zamknij oczy na kilka sekund i weź głęboki oddech. Czy czujesz, jak coś się zmienia? Wyobraź sobie, jakie efekty przyniesie regularne praktykowanie takiej chwili wytchnienia. Te nauki to nie tylko inspirujące słowa, to praktyczne narzędzia, które możesz wykorzystać na co dzień. A teraz, jak obiecałem, pokażę Ci ćwiczenie, które pomoże Ci wprowadzić więcej równowagi i spokoju do Twojego życia. Już prawie dotarliśmy do końca. Praktyczne ćwiczenie. Weź kartkę papieru i zapisz trzy rzeczy, które obecnie Cię obciążają. To mogą być osoby, myśli lub lęki. Następnie zadaj sobie pytanie, jak wyglądałoby moje życie, gdybym się od tego uwolnił? Czytaj swoją odpowiedź codziennie przez tydzień i obserwuj, jak zmienia się Twoja perspektywa. Prawda o samotności. Gdy spędzisz dużo czasu w samotności, coś niespodziewanego może się pojawić. Ale spokojnie, to zagrożenie nie pochodzi z zewnątrz. Ono kryje się w tobie, w emocjach, które tłumisz i myślach, które unikasz. Samotność jest jak obosieczny miecz. Może zmusić cię do stawienia czoła swoim lękom, ale też stać się przestrzenią, w której odkryjesz swoją prawdziwą siłę. Następnym razem, gdy będziesz sam, zapytaj siebie, co muszę skonfrontować, by przemienić ten moment w krok do rozwoju? Zmierz się z tym. To właśnie w takich chwilach kryje się prawdziwy wzrost. Uwaga! Zwróć szczególną uwagę. W ciągu najbliższych trzy jeden sekundy pokażę Ci coś niesamowitego. Chcesz uzyskać dostęp do metodologii certyfikacji Google, dzięki której możesz zarabiać trzy, pięć, dziesięć tysięcy euro, a nawet jeszcze więcej? To metodologia, którą zna bardzo niewiele osób. Prawdziwy błękitny ocean. Wiele osób potrafi zarobić na niej naprawdę świetne pieniądze. Ale pamiętaj, to nie jest szybka kasa. Łatwe pieniądze nie istnieją. To coś, co oferuje sam Google, a mało kto o tym wie. A najlepsze jest to, że każdy może zastosować tę metodologię.
Cały proces przedstawiamy w e-booku. To coś, na co obecny rynek ma ogromne zapotrzebowanie, wielka szansa dla Ciebie. I nie musisz sprzedawać kursów, ani niczego podobnego. Wszystko możesz robić z domu. Oryginalna cena e-booka wynosi sto czterdzieści siedem euro, ale zapłacisz tylko połowę tej kwoty, czyli siedemdziesiąt trzy euro. W rzeczywistości nawet tego nie zapłacisz. Kwota, którą zapłacisz, to jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. To prawie za darmo, biorąc pod uwagę wartość, jaką dostajesz. A do tego otrzymasz super bonus sto procent za darmo. Twoje ryzyko jest zerowe, ponieważ po zakupie masz siedem dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Otrzymujesz dostęp do całej zawartości i bonusu, a jeśli nie będziesz zadowolony, możesz poprosić o zwrot pieniędzy. Spiesz się i zdobądź e-book w cenie promocyjnej. Ta oferta może zniknąć w każdej chwili. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu.